Ultra One, a squad mate is down.
Kurwa.
You are taking effective fire.
Dostał w klatę.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Kurwa.
Ktoś na blisko jest, czy mi się wydaje?
Debil.
Tak, na, przy, na, na, na zwłokach naszego. Ale chujowa ta snajperka jest okropna.
No, świetnie.
Ultra One, actual. High winds are pushing in radiation. Start moving to an extract point.
Powalony na, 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 na zwłokach tamtego.
Dwóch powalonych.
Ultra One, deliver cash at a dead drop to improve weapon recovery time.
W którym miejscu Dane powaliłeś?
Podniósł się, tu, podniósł się, tu, na, na zwłokach naszego.
Jeden zabity całkiem.
Jeden jest na dachu. Przy wieży.
Nie widzę go, nie widzę go.
Ouais, ils arrivent vers toi.
Actual to Ultra One, an enemy operator in your area has been engaging other squads.
Widzę.
Advise you prep for contact.
Powalony.
Ah non, j'entends réactiver la tour, putain.
One one. Ultra One, a squad mate is down.
À terre.
You are taking fire.
Sporo bariery jest.
Putain, pourquoi j'ai pas d'auto-réa?
Ultra One, this is actual. Enemy U A V is active.
Comment ça, j'ai pas d'auto-réa?
Ouais, bon, lui.
Zabiłem tego, co był na górze.
un, deux, trois, quatre. Comment ça?
Wow, dostaję snajpera znowu.
Skąd? Z której strony? Musisz oznaczyć mi.
Kurwa, nie wiem. Gdzieś z góry znowu.
Mi się wydaje, że jeden był tu gdzieś na skałkach, ale...
No to jest ten z budynku.
Za termo nic nie widzę.
Tutaj.
Tu jest chuj. Kurwa mać.
Ultra One, you've got a down squad member requesting a revive.
Śmieć zajebany. Podniosę się, nie idźcie do mnie.
Ale dostał od kogoś.
Boże, ta snajperka jest tak spierdolona.
Ta nowa?
Tak.
No, bardzo.
Ultra One, you've secured a tag. That enemy squad will be tracking you down.
Chyba kuszą będą uważaj, bo zrobią ich.
Dobra, do ewakuacji. Chuj z tymi wszystkimi.
Tak, bo tu za dużo już, kurwa, jak się zbiega.
Nie macie żadnych tych yy, pancerzy, nie?
Nie mam w ogóle.
Mm, nie. Każdy by chciał, nikt nie ma.
Co za pojebana akcja. Ja cię je...
Cud, że przeżyliśmy w ogóle.
Ultra One, extraction is inbound at this time. Ultra One, a squad mate is down.
No i chuj.
You are taking effective fire.
No i został, kurwa, debil tam. Wali do nas znowu tamten snajper.
Ultra One, a squad mate is down.
O!
You are taking effective fire.
Oho, zajebiście.
No tam jest dwóch.
Actual to Ultra One. I S R confirms the warlord Al Nar, codenamed Pyro, is near your location.
Nalot, kurwa, Dane, uciekaj!
He has a contract on his head. Take it if you want it. Ultra One, Dino four. We're approaching the L Z.
Dostał.
Get it secure. Ultra One, your squad is spread out. Advise you stay together.
Pierdoli na... Na okno pewnie zaraz. Tak, w oknie jest. Dostał.
Dostał.
Dino four is at the extract point. Be advised, we can't stay here long.
Jeszcze ktoś inny strzela, kurwa.
Wsiadajmy, wsiadajmy. Tu jest, kurwa, za gorąco.
Ultra One, a squad mate is down. You
Kurwa mać.
Ja
are taking
O,
na tym, ja już
effective fire.
zdążyłeś.
wyskoczyłem, no. Co?
Kurwa, jeszcze z wieży gdzieś strzelają.
No wiem. Mówię, że ktoś...
Ta, z czerwonej też jest ekipa.
Są tamci, co... Na stacji.
Nie wychylajcie, brońcie ten, brońcie wejść. Nie strzelajcie się ze snajperami.